Księże Tomaszu przodem.
Idziemy obejrzeć to nasze cudo, które zostało podarowane.
Marian, tu jest jakby luksusowo. Powiem ci,
Więcej takich podarków przyjmiemy.
tu jest V8.
V8.
Tak, 4 litry, biturbo.
4 litry biturbo. Oj.
Słuchajcie, temat jest taki, jak widzicie, ksiądz Tomasz po obiedzie tu, tak.
Tak, po obiedzie. Jak prawdziwy pasi brzuch.
Sprawa jest tego typu, że bezdomny John podarował z Teksasu ojcu Tomaszowi Maybacha.
Ojcu Tomaszowi.
Maybacha, bo
Przy załadunku lekko go liznęli.
lekko go liznęli, ale zainspirowała go historia bezdomnego Stanisława z Warszawy, który podarował ojcu dwa, ale niestety też mu się zmarło, ale John był tak hojny, że od razu Maybacha wysłał księdzowi Tomaszowi.
Tak. Dwa. Dwa, a tutaj jeden. Mhm.
Nie będziemy wybrzydzać. Ksiądz też, Tomaszu, chyba też.
Nie, nie będę wybrydzał, nie, nie.
Także swoje zacne dupsko za chwilę.
Och, nie mogę się doczekać.
Tam, a tam poduszeczki, kieliszeczek jeszcze jest specjalnie.
Winko mszalne.
Był też, nie, winko będzie też, będzie winko, jest wszystko. Wszystko jest. Księże Tomaszu przodem. Z posługą.
Posługą, tak.
To jest hit.
Ja nie wierzę, To co, idziemy obejrzeć to nasze cudo, które zostało podarowane od Johna z Teksasu.
Od Johna z Teksasu, z Amarillo.
Amarillo.
Ta, z Amarillo.
Kurde, powiem, zacnie wygląda.
Powiem ci,
Więcej takich podarków przyjmiemy.
och. Także musimy niestety na naszą korzyść, a wasze szczęście rozładować tego pięknego Maybacha. Czy ekscelencja zmierzyłby, sprawdził poziom oleju?
A pewnie zakasam sukieneczkę i będziemy tu pali.
Rękawy?
No powiem, zacnie wygląda. Troszeczkę kółko tutaj tak lekciutko coś tam, ale wdarowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Więc kurde jest zajebiście. Bardzo ładnie, przepraszam. Tfu. Wyrażamy się bardzo ładnie.
Tak, bo aniołki słuchają.
Z tej strony tak, i to będzie grzech wielki. No bo popatrz, John wysłał nam takie auto, no to wierni będą musieli, kurde, wysyłać datki, żeby utrzymać tak, że jeżeli stać na konia, dostaliśmy konia, no to potrzebujemy na owies, więc no wiecie, wierni, co macie robić, subskrypcje, lajki i wszystko, co możecie, żeby...
Na paliwko. No ale i komentarze.
I komentarze oczywiście tylko pozytywne, znaczy może bo mogą być pewnie w tej chwili będą, nie, mogą być i takie niepozytywne komentarze, ale wszystkie przyjmujemy z powagą, tak, na klatą, ale z wielką powagą i z należytą, tak.
Na klatę. Z należytą starannością się tym zaopiekujemy.
No, ale to już będziesz ty musiał się opiekować, bo ja będę tylko tutaj wożony.
W tak zacnym aucie, no, John się postarał.
John się postarał. Niestety zmarło. Tomaszu, przejdź na drugą stronę, bo tam jest delikatnie obtarło się.
Ja już powiedziałem, że darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda.
Tak?
Tak.
Aha.
Więc nie będziemy wybrzydzać, ale powiem tak, że no troszkę się porysował, jak go do kontenera wkładali.
Wybrzydzać? No.
Albo Johnny, ty, on chyba zasłabł wtedy i w kontener nie trafił.
Nie.
Nie?
John umarł, jak on płynął, był gdzieś tak na wysokości Georgii.
Ale on wtedy zasłabł chyba.
Ja nie wiem, ja nie znam tej historii. Wiem, że przysłał maila, że chce podarować.
A teraz mnie uświadom tutaj, jaki drzemie tutaj silnik w tym, o tym pojeździe.
Tu jest V8.
V8.
Tak, 4 litry, biturbo.
4 litry biturbo.
No, nie, no mogło być V12, no ale no.
Oj. Oj.
Też nie ma co narzekać.
Darowanemu koniowi w zęby nie zaglądamy, nie, nie.
To ja idę po...
Ale na owies, owies moi wierni, pamiętajcie, musimy nazbierać na ten owies, żeby napełnić te koniki, żeby mogły jeść, pić i w ogóle.
Tak. Tak. Koniki, tak.
Więc pamiętamy lajki, <laughs> pamiętam o lajkach, subskrypcjach i komentarzach.
I wozić dupki.
Zapraszamy, subskrybujcie nas i będziemy, może więcej takich podarunków będziemy mieli.
Może dostaniemy jeszcze coś kiedyś, może jakiegoś pani Mary z New Jersey na przykład da nam.
Wow. To co, muszę zakazać?
Możesz sobie otrzeć czoło, bo po tym całodniowym siedzeniu w konfesjonale na pewno się zmęczyłeś.
Tak, tak, czy, tak, o, tak. Jakim będę, jaką fują będę jeździł.
Dobra, pomogę ci. Czekaj.
O, ale tu, o, bo turbinki widać, tak.
Turbiny. Turbiny są.
No to tak. To ja myślę, że to będzie pierwszy i ostatni raz, gdzie będę zasiadał za kierownicą, ale ten pierwsze odpalenie na polskiej wspaniałej ziemi będę miał chyba zaszczyt ja. Tak?
No tak się Oczywiście, że zapali.
Zapali? Myślisz, że zapali?
John mówił, że jeździł do samego końca.
O, to co?
Całe życie na niego zbierał.
To
Całe życie John na niego zbierał. I on na końcu był bezdomnym. Bezdomnym, zaznaczam. Marian, tu jest jakby luksusowo i nie ma Cambo Five'a.
nie ma.
Nie ma, bo to jest wszystko ambiente i drewno i ten, jak jest? Wood, wood, wood. Wood, wood.
A, roleta.
Opuść szybę.
No chyba nie.
Opuść szybę. Panie, daj datek, daj datek.
Zacny pojazd dotyka naszej polskiej wspaniałej ziemi. Proszę mi tylko pod kieckę nie zaglądać. To możesz już przynieść to wino mszalne, bo się doczekać już nie mogę. Zasiądźmy.
To powiem wam.
Zasiądźmy.
Siostra Teresa przygotowała, jak zawsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Tak.
No.
Jak zawsze. Była w Biedronce rano.
No
Ale nie tylko wiśniowa była, bo jeszcze była brzoskwiniowa. Ostatnio kupowała brzoskwiniową, ale tym razem była ten...
ale wisienkę też lubię.
Twoje zdrowie.
Twoje zdrowie, John.
John niestety zmarł. No ale
Niestety, niestety, no, niestety.
dobrze nam wysłał.
Ale dobrze, że zdążył wysłać i podarować nam.
Tak. I podarować. Także John, twoje zdrowie z Amarillo.
Tak. Twoje zdrowie. Nagrywamy kolejny materiał na YouTube. Na co dzień zajmujemy się sprowadzaniem samochodów ze Stanów Zjednoczonych i Kanady. Jeżeli chcesz spełnić swoje motoryzacyjne marzenie, zapraszamy do kontaktu z nami.
Tymczasem dzisiaj pokażemy wam za dnia, jak to cudo wygląda.
Tak, ale widzicie, już jest zmiana, już jest zmiana. Dostałem znowuż, kurczę, okulary, bo wczoraj jeszcze tak nie widziałem, bo było ciemno. I narzekałem wieczorem, ale już znowuż dostałem od naszego fana okulary. I od razu awans.
Tak, to.
Tak, awans bardzo ważny, bo tak, już doceniono tą furkę.
Czym jeździ, czym będzie ksiądz jeździł, a i od razu poszedł biskup, no tak, i od razu przyszło z Watykanu, w nocy mail, siostra Teresa przybiegła, mówi, że przyszło, że może zmienić.
Tak, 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 tak. Nie, biskup. Tak, już jest. Mamy generała tutaj w Prudniczku, teraz będziemy mieli biskupa w Prudniczku, tak.
Tak. Także pokażemy wam to, czego de facto w nocy nie zobaczyliśmy, a jest samochód bardzo ciekawy. Mamy niemiecką motoryzację w topowym wydaniu.
Ale kurczę, ale ze słusznego państwa, kurczę, wydane, no więc proszę cię, ze Stanów, USA przypłynęło, tak, za Wielkiego Oceanu, tak.
No, z USA. Tak. Za wielkiej wody. Za wielkiej wody niestety John umarł.
Wody, tak, no.
Księże, oglądaj, analizuj.
No. A to nie, to proszę analizować przez ja, wiesz.
4 litry biturbo, mały przebieg, zacnie.
Zacnie, zacnie.
Jest na wypasie.
Jest na wypasie, poduszeczki są już wczoraj, ten Amarenka jest jeszcze od wczoraj.
No, 4 matiku, 4 napęd.
Tak, no inaczej być nie mogło.
Jak pojedziesz do tego, jak pojedziesz do Szklarskiej Poręby czy do Karpacza, to spokojnie kierowca cię dowiezie.
Ty, ale powiem ci szczerze, jak widzę te łapki, to kurwa, to jakiś lew tu musiał biegać, popatrz ty, to znaczy może nie lew, kot na pewno nie, bo jest za duża łapka.
Tak. No, to coś. No. No. Ale multi-beam LED. Także doświetlanie, wszystko, wiesz.
Tak, żeśmy widzieli wczoraj, jak to ładnie przygasza się, nie, kurde, czy coś, no.
Tak.
No, dobrze to wygląda.
Niestety, ktoś jumnął, ale wiesz, o co chodzi, ale jak ukradł, to odpowie za to.
No są fanatycy.
Tam na górze. No niestety.
Nie będzie ci tam lekko, nie będzie, człowieku, nie będzie. Jak jeszcze żyjesz oczywiście. Jak cię grom z jasnego nieba nie pierdolnął.
No.
No, za to coś uczynił.
4-litrowe biturbo.
Tak.
Mogłoby być V12, ale też nie narzekamy.
A jakiej mocy dysponuje?
Nie mam bladego pojęcia.
Jak możesz nie wiedzieć?
No nie wiem.
Wujek Google pomoże, tak, jak zawsze.
Tak, wujek Google 503.
No, Jakby było poniżej 5, to słabo bym się czuł. Ale jak jest 500, jest dobrze.
500 koni. 500 kucy siedzi.
Jest dobrze, Johnny, bardzo jeszcze raz tobie dziękuję.
Tak.
Niech ci tam słoneczko świeci na górze. Tak.
Przechodzimy do tej strony najmniej reprezentatywnej. No szlifek był,
Ale.
ale John wysyłał nam cały.
Wiesz, nie zawsze byłem księdzem, biskupem teraz.
No. No. I?
I tak z mojej wiedzy, to tak za przeproszeniem nic się nie stało.
To co? A czym się zajmowałeś przed tym? Jakie ty miałeś profesje?
Profesja właśnie, naprawiałem takie kurcze te, a później stwierdziłem, że jednak będę księdzem.
Taka? Taki. Aha.
Bo tak, wymienimy jeden element, drugi element, trzeci element i wymienimy te trzy elementy.
Dobrze. Powiem ci, że wczoraj, kurczę, siostra Teresa wysłała mi, że na Allegro te drzwi kosztują kompletne z szybą 5000 bez tapicerki.
Tapicerka jest niepotrzebna.
Tapicerka nie, bo jest cała.
Bardzo cała, tak. I jedna, i druga.
<clears throat> Przednie drzwi ze zwykłej esy.
To więc jeszcze taniej.
Błotniczek, zwykła esa. Przejdźmy do bagażnika, zrobimy test bagażnika.
A wchodzisz?
Nie, jeszcze nie, później zrobimy, bo zrobimy całą prezentację auta, już będzie naprawione. <clears throat> Ale wtedy Tomasz przyodzieje zgoła odmienny strój, adekwatny też do tego, co tu się, kto jeździ takim samochodem. No, dojazdówka prosto z salonu, lekko zardzewiała, ale tak przyjechało.
Tak. No, to była tak, pierwsza akcja, że polskiej ziemi dotknął dzięki mnie i teraz wjeżdżamy na lawetę, żeby zawieźć go do naprawy, tak.
Dotknął. A teraz tak. Na lawetę, tak. Tak, ale kurczę, patrz, logo jest.
No tak, ale to logo przednie mi nie pasuje.
Jest logo.
Bo to mi się bardzo nie podoba, to. Bo to jakoś prestiżowo, ale to...
Zawsze możesz sobie tak nosić.
No i właśnie, no i... Dobrze, że ja na szczęście tego kluczyka nosić nie będzie, tylko kierowca.
Dobra, zamaluję się później. Tak. Tak.
Prawda?
Dobra, siostra Teresa tam wymieni, namaluje jakiś obrazek, no.
No.
Raz na jakiś czas każdy ksiądz musi się ubrudzić.
Rzadko to się zdarza.
Siostra Teresa będzie dzisiaj pucowała.
I głaskała. Te mocno przepracowane ręce.
Głaskała, nawilży kremem i tak dalej, ale powiem wam, że ksiądz to zawsze ma fajnie, nie? Bo zawsze wybiera taką opcję, powiedziałbym, maksymalną. No i ksiądz też, Tomasz, będzie dzisiaj swoje zacne dupsko woził limitedem. Dostawę robimy w zacnym stylu. O, Maybach nie może być byle czym zawieziony. Także ładujemy się do miski, jak to powiedział klasyk, jest wysoko. To jest bardzo wysoki poziom, jest wysoko.
Pochwalony.
Siemanko, pochwalony.
Pochwalony.
Aż ci guziki po szwy zaraz puszczą, będzie siostra Teresa znowu musiała szyć.
No właśnie. No i bardzo dobrze jedzie.
Dawaj, dawaj.
Jedź, jedź, jedź.
Jedź.
Jest okej.
Dawaj, dawaj. Tu jest zajebiście.
W lewo kierownica, w lewo, w lewo. To jest w prawo.
Brawo.
W lewo.
Gratulujemy.
Bardzo dziękuję. Księdzu również.
No.
Już biskupowi od wczoraj już awans, tak? Dzięki temu wspaniałemu autu podarowanemu przez naszego Johnny'ego.
Pojazdowi Johna z Amarillo.
Tak, z Amarillo.
Niestety umarł.
Pozdrówcie, no właśnie, tego
Niestety umarł.
Pozdrowić go, ale świeć tak na jego duszą, tak.
niestety jak umarł, to no.
Wspierajcie nas cały czas lajkami, subami i komentarzami.
Pamiętajcie o subach. Chcemy wam powiedzieć, że to jest odcinek bardzo satyryczny. Jeżeli kogoś uraziliśmy, to przepraszamy.
Właśnie. Bardzo.
Nie chcieliśmy tego. Większość z was na pewno odbierze to fajnie.
Nie chcieliśmy?
No chcieliśmy, nie chcieliśmy. <laughs> Mówimy, że nie chcieliśmy nikogo obrazić. Jeżeli kogoś obraziliśmy, to tak, to przepraszamy.
A zwłaszcza uczuć religijnych. Nie chcieliśmy urazić.
Tak, nikogo.
Nie, nie, to miał być żart, bo niestety
To jest w naszych czasach
jeden właśnie ojciec sobie zażartował z naszego państwa, więc myśmy sobie pozwolili też zażartować.
żartować z tego ojca. Z sytuacji.
Dokładnie.
Także
Bo jeżeli ona z nas żartuje, to my też możemy zażartować, więc
potraktujcie to naprawdę z dużą dozą
dozą dystansu. Humoru.
humoru, przymrużenia oka, bo taki też był nasz cel.
Humoru.
Tymczasem się z wami żegnamy.
Pa!